Jezusicek malusieńki, malusieńki, na sianku położony. Płace zimna wśród stajenki, wśród stajenki, Bóg na ten świat wcielony. A Maryjo popłakuje, Józef stary się turbuje nad chudobnością swego synecka. Nie płacz, panienko Maryjo, nucą janieli glorio, glorio.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w uroczystość Bożego Narodzenia. Dopiero co przeżyliśmy swoje wigilijne spotkania. W wielu domach rozbrzmiewały radosne śpiewy kolęd. Potem kto mógł, udał się do kościoła na mszę świętą pasterkę. Ileż to osób pokonało setki, a czasami tysiące kilometrów, by dotrzeć do domu rodzinnego i przeżyć pośród ukochanych osób tę jedną, jedyną noc w roku. Noc narodzin Syna Bożego. Jest w moim kraju zwyczaj, pisał Cyprian Kamil Norwid, że w dzień wigilijny, przy wejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie, ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie. Ten chleb opłatka stoi w ścisłym związku z Betlejem, w którego nazwie niektórzy dopatrują się znaczenia dom chleba. Opłatek przypomina nam starochrześcijańskie agapy, symbol wzajemnej życzliwości i miłości. Są takie przypadki, kiedy wieczerza wigilijna rozszerza ludzką miłość również poza krąg najbliższej rodziny. Wtedy nasze mieszkania mogą się zamienić dla jednej nawet obcej osoby, chociaż na chwilę, na jej dom. Pewien starszy Polak wspominał wydarzenie z 1944 roku. Była ostra zima, wszyscy w Wilnie żyliśmy bardzo ubogo. Ubogo również żyła pewna wdowa ze swym dorastającym synem. Dziwiła ją prośba skierowana przez niego, aby wieczerzę wigilijną przygotowała na 3 osoby, bo on musi zaprosić na nią pewnego gościa. I na 2 godziny przed wieczerzą przyprowadził okropnie zaniedbanego żebraka. Wykąpał go, podzielił się z nim swoją bielizną, oddał mu swoje drugie ubranie i drugie buty. Ależ to była wieczerza wigilijna, najpiękniejsza pewnie w całym świecie. Któregoś roku ojciec Joachim Badeni, dominikanin, słynny rekolekcjonista i mistyk, postanowił spędzić święta w klasztorze ojców Kamedułów. Potem napisał: Na Wigilię zaś jadło się chleb i piło czarną kawę zbożową, siedząc samotnie w domku pustelniczym. Żadnej innej wigilii nie przeżyłem tak głęboko, jak tę u Kamedułów. Czułem wtedy obecność świętej rodziny.
Chleb to pokój, opłatek to miłość i zgoda. Opowiadał pewien kapłan, jak przyszła do niego parafianka przed Wigilią i zapytała, czy ma pójść z opłatkiem do siostry, bo żyły w niezgodzie, choć na jednym podwórku. Masz pójść, odpowiedział ksiądz. Popatrzyła na niego w milczeniu i powiedziała: nie, nie pójdę, niech ona pierwsza przyjdzie. To po co się pytasz, skoro masz swoją własną odpowiedź? I na tym się skończyło. W czasie pasterki kapłan rozdaje komunię świętą i widzi obie siostry klęczące koło siebie, które wpatrują się w niego, jakby chciały się upewnić, czy na pewno je widzi. Za 2 dni był u nich na kolędzie i opowiedziałem mu, co się stało. Obie wzięły opłatek, żeby pójść jedna do drugiej, ale ani jedna, ani druga nie mogły się przemóc i wracały już każda do swoich drzwi. A że było ciemno, noc, po ciemku zderzyły się na środku podwórza. Ileż wtedy było radości. Noc pojednania. Oby i wśród nas nie brakowało pojednania takiego szczerego i otwartego na drugiego człowieka. Siostry i bracia, święta zawsze budzą w człowieku nadzieję, a wraz z nią wiele dobra i życzliwości. Boże Narodzenie zawsze było okazją do wydobycia ze wszystkich tego, co najlepsze, co spontaniczne i dobre w sercu, zdolności do cieszenia się i zdumiewania. Ksiądz Jan Twardowski zauważył, że gdyby nie Boże Narodzenie, człowiek czułby się oszukany. Nie może bowiem wystarczyć sam sobie. Zawsze tęskni za kimś większym od siebie, bo przecież nawet w zespoleniu z drugim człowiekiem jest miejsce na samotność. Pismo Święte ukazuje nam sens Bożego Narodzenia. We fragmencie prologu świętego Jana czytamy: na początku było Słowo, wszystko przez nie się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Bóg odwieczny staje się człowiekiem. Słowo z miłości do nas staje się człowiekiem. I jak czytamy w greckim tekście, rozbiło namiot pośród nas. Staje się Bogiem, który jest obok, który jest blisko. Ta bliskość chrześcijańskiego Boga zachwyciła Edytę Stein, świętą Teresę Benedyktę od Krzyża, i była jedną z przyczyn jej nawrócenia. Bóg, jak zapowiadali prorocy, przychodzi po cichu i niezauważalnie. Przychodzi w niemocy dziecka, choć jest nazwany Zbawcą, Mesjaszem i Panem.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, abyśmy jak pokorni pasterze poszli wszyscy za prawdą. Syn Boży przyjmuje ubóstwo mego ciała, abym dostąpił bogactwa Jego bóstwa. Wyzbył się swojej chwały, abym miał udział w Jego pełni. Czytamy w pismach świętego Grzegorza z Nazjanzum. Bóg z wyżyn nieba, z pełnej chwały wieczności, zstępuje na ziemię, sięga dna, na którym znajduje się człowiek. Stając się podobnym do nas we wszystkim oprócz grzechu, przyjmuje naszą biedę i nasze nieszczęścia, nasze łzy i niepokój, nasze osamotnienie. Natomiast człowiek wznosi się ku górze, sięgając szczytów życia Bożego. Bóg tak zatęsknił za nami, że stał się jednym z nas. Przyszedł zbawić swój lud od jego grzechów. Święty Franciszek z Asyżu w swoich napomnieniach wzywał: Człowieku, zastanów się, do jakiej wysokiej godności podniósł cię Pan Bóg, bo stworzył cię i ukształtował według ciała na obraz umiłowanego Syna swego i na podobieństwo według ducha. Boże Narodzenie było i jest ważnym momentem w życiu wielu z nas. Papież Franciszek w jednym z wywiadów powiedział: Boże Narodzenie jest dla mnie czasem nadziei i czułości, czasem spotkania z Bogiem, który zawsze szukał swojego ludu, prowadził i strzegł go, obiecał, że zawsze będzie z nim. Kochani, Słowo wcielone jest ostateczną odpowiedzią na najgłębsze pytania religijne i moralne człowieka. Gdy bowiem u początku wszystkich innych religii stoi ludzkie poszukiwanie Boga, w chrześcijaństwie początkiem jest wcielenie Słowa. Inicjatywa wychodzi od samego Boga. To już nie tylko człowiek szuka Boga, ale sam Bóg przychodzi, by mówić o sobie człowiekowi i wskazać mu drogę dojścia do siebie. W Jezusie Chrystusie Bóg nie tylko mówi do człowieka, Bóg szuka człowieka. Wcielenie Syna Bożego świadczy o tym, że Bóg szuka człowieka. Napisał Jan Paweł II w adhortacji apostolskiej Tertio Millennio Adveniente. Bóg stał się człowiekiem, aby człowiek z Jego łaski stał się uczestnikiem Bożego życia. Aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Miłość szuka bliskości z ukochaną osobą, o czym świadczy najlepiej ból rozstania osób, które się kochają. Dlatego też Bóg maksymalnie zbliżył się do nas, byśmy i my zbliżyli się do Niego. Jezus przychodzi do nas jako ubogie dziecię, by ludzkość mogła cieszyć się swoim darem życia.
Ojciec Święty Benedykt XVI napisze tak pięknie: każde rodzące się dziecko jest znakiem ufności Boga względem człowieka. Jest też potwierdzeniem, przynajmniej domniemanym, nadziei, jaką żywi człowiek co do przyszłości otwartej na Bożą wieczność. Na tę nadzieję człowieka Bóg odpowiedział, rodząc się w czasie jako małe dziecko. Przychodzący Chrystus mówi nam o wielkiej naszej godności, jak bardzo ważni jesteśmy dla Boga, jak wielka jest Jego miłość do nas. Narodziny Jezusa znoszą wszelkie bariery, które oddzielały nas od Boga. Nasz święty papież w encyklice Redemptor Hominis napisał: człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą, jego życie jest pozbawione sensu, jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli nie spotka się z miłością, jeśli jej nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa. Dlatego narodzenie Jezusa pozwala nam na nowo się narodzić, poczuć się kochanym i wyjątkowym. Odkrywając miłość, odkryć swoją godność, sens życia, odkryć dar nowonarodzonego. Wszystkim tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Święty Jan XXIII tak się modlił do Dzieciątka Jezus. Pomóż nam poznać Cię lepiej i żyć po bratersku, jak dzieci jednego Ojca. Ukaż nam swoją piękność, świętość, czystość. Wzbudź w naszych sercach miłość i wdzięczność za Twoją nieskończoną dobroć. Zjednocz nas wszystkich w miłości i daj nam Twój niebieski pokój. Siostry i bracia, ze świętami Bożego Narodzenia łączy się również pradawny obyczaj polski, rodzinne śpiewanie kolęd. Z kolęd możemy się nauczyć podstawowych prawd chrześcijańskich, przypomnieć sobie, jak powinien wyglądać styl naszego życia w zakresie etyki i kultu. Melodie kolęd zasłyszane w dzieciństwie przezwyciężają każdy zgiełk wydarzeń nawet lat najdłuższych i wywołują odzew wdzięczności względem Pana Jezusa, który opuścił śliczne niebo, a obrał barłogi. Wyrazisty tego przykład mamy we wspomnieniach Ignacego Domejki, przyjaciela Adama Mickiewicza. Domejko, mając już 84 lata, przybył z Chile do Ziemi Świętej i tak opisał swe wrażenia z Betlejem. Nie jest to sen, marzenie, że w 80 lat od tamtych dni, kiedy po raz pierwszy o tym mówiła mi matka, a na obrazkach to widziałem i w kościele radośnie śpiewał lud, anioł pasterzom mówił: Chrystus się nam narodził w Betlejem.
Dziś Bóg mi daje obaczyć to miejsce. Jakież to miłe wspomnienia owych lat dziecinnych, kiedy wiara była prosta, wiara wcielona w życie domowe, rodzinne. Wszakżem to już był na drugiej stronie ziemi i tam wiek przetyrał między ludźmi obcej mowy i innego szczepu. A te rodzinne pieśni, przybieżeli pastuszkowie, Bóg się rodzi, moc truchleje, anioł pasterzom mówił, nie przestawały nigdy obudzać się w uszach, jak gdyby anioł stróż śpiewał je mnie, niegodnemu do zachowania wiary. Ziemię Świętą odwiedził także ksiądz Janusz Stanisław Pasierb. W wierszu Grota Narodzenia pisze: Każdy ołtarzyk w klateczce jak groby w Związku Radzieckim. Mnich, który mówi po grecku, oczyścił i zawiesił lampy. Przy pomocy młodego pielgrzyma teraz napełnia je oliwą. Wiejskie jest to prawosławne krzątanie. Arabski chłopiec całuje srebrną gwiazdę z 1717 roku. Na niej napis: tu z Maryi Dziewicy narodził się Jezus Chrystus. I klęczy długo tam, gdzie klęczeli pasterze. Kalisperas, dobry wieczór, mówię do mnicha. A on odpowiada poczciwie, chociem rzymski katolik i do tego papas. Sprzątanie wypełniło grotę i jest zwyczajnie domowo, jak w tamtą noc. Wymieniamy arabskie monosylaby i uśmiech. Grota obwieszczona szmatkami brudnymi pachnie jak lampa naftowa w starym domu dziadków. Z mozaiki w apsydce pozostało tylko Pax hominibus bo. Bo co? Nie warto pytać, bo wszyscy zginiemy. Pax hominibus bonae voluntatis. Pokój ludziom dobrej woli. Kochani, święta Matka Teresa z Kalkuty napisała kiedyś: zawsze ilekroć się uśmiechasz do swojego brata, wyciągasz do niego rękę, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Zawsze ilekroć milkniesz, by innych wysłuchać, zawsze kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, zawsze kiedy dajesz odrobinę nadziei załamanym, zawsze kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są twoje możliwości, jak wielka jest twoja słabość, zawsze ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Spróbujmy skorzystać z tej rady. Życzę wam wszystkim, kochani, by wszelkie ciemności rozjaśniał blask Chrystusowej łaski, by wasze życie było służbą Bogu i człowiekowi zgodnie ze stanem każdego z was. Życzę wam i sobie szeroko otwartych oczu i uszu, wrażliwego serca, mądrości mędrców i prostoty pasterzy. A Maryja, jak czuwała nad dzieciątkiem, niech czuwa nad każdym z nas. Amen.
Słyszę z nieba muzykę, I anielskie pieśni sławią Boga ze sieno do stajenki wieści. Nie chce rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni. Nie chce rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni.